Ochotniczej Straży Pożarnej w Krowiarkach serdecznie witam Państwa na uroczystości przekazania nowego wozu bojowego dla O S P Krowiarki. Witam serdecznie gości przybyłych na dzisiejsze spotkanie. Wiceministra Sprawiedliwości pana Michała Wosia, gospodarza naszej gminy pana wójta Andrzeja Wawrynka, przewodniczącego Rady Gminy pana Piotra Bajaka. Witam naszego sekretarza pana Gabriela Kucerę, radnego powiatowego pana Szymona Golika. Witam zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu, młodszego brygadiera Pawła Sowę. Witam prezesa zarządu powiatowego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej w Raciborzu, druha Stefana Kaptura. Witam kapelana powiatowego Straży Pożarnej ojca Marcelego. Witam członków O S P Krowiarki, przedstawicieli mediów oraz wszystkich Państwa.
Dla pana Pawła Kluczyki.
Serdecznie dziękuję panie ministrze.
Pan przekaże dalej.
Tak, ja przekażę po prostu dalej jednostce, ale chciałem też tutaj w imieniu samorządu gminy Pietrowice Wielkie, po prostu zarządu Straży Pożarnej też Pietrowice Wielkie, no i Ochotniczej Straży Pożarnej w Krowiarkach, na ręce pana ministra złożyć tutaj nasze gratulacje naszej lokalnej społeczności za ten wspaniały dar, myślę bardzo potrzebny.
Super. Dziękuję.
No, gmina się wspaniale rozwija, więc zabezpieczenie po prostu tego majątku oraz bytu po prostu mieszkańców jest bardzo ważnym elementem. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni za taki dar od serca po prostu dla naszej społeczności lokalnej. Myślę, że ten samochód, który otrzymujemy, będzie służył nie tylko tutaj lokalnej społeczności, całej gminie, powiatowi, a w razie potrzeby dni pomoc tym wszystkim, którzy tej pomocy, szczególnie w dzisiejszych czasach oczekują. Wiemy, że jest wiele różnego rodzaju zdarzeń, więc myślę, że nasi strażacy się na pewno bardzo mocno zmobilizują i są na pewno wdzięczni za tą wspaniałą po prostu, za ten wspaniały samochód i ten wspaniały dar serca. Serdecznie w imieniu własnym przewodniczącego Rady oraz społeczności lokalnej gminy Pietrowice Wielkie serdecznie dziękuję i na dowód Przekazać akt ten panu prezesowi Straży Pożarnej w Krowiarkach. Myślę, że ten samochód będzie służył nie tylko dla zabezpieczenia lokalnej społeczności Krowiarek, ale całej naszej gminy, powiatowi raciborskiemu, a w razie kiedyś taka potrzeba, żeby inni pomogli tym wszystkim, którzy tej pomocy oczekują. Myślę, że jesteście do tego odpowiednio przygotowani. Swoim dowodem pracy i po prostu niesienia pomocy daliście wiele dobrych po prostu przykładów, więc jako przedstawiciel lokalnej społeczności przekazuję akt po prostu przekazania tego samochodu, dowód rejestracyjny i kluczyki.
Dziękuję bardzo.
Naprawdę niech służy Wam i wszystkim tym, którzy tej pomocy oczekują.
Dziękuję.
Świętego. Amen. Panie nasz Boże, Ty stworzyłeś świat i wszystkiemu nadałeś wewnętrzny ład i porządek. Elementy Twojego stworzenia służą człowiekowi, utrzymują go przy życiu, ogień daje nam to ciepło i światło, topi żelazo, oczyszcza to złoto, ale może być też zagrożeniem dla człowieka i innych tutaj stworzeń. Dla dobytku ludzkiego, wszelkiego innego dobra prosimy Cię, pobłogosław ten samochód strażacki, który dzisiaj oddajemy do użytku. Niech w niebezpieczeństwie pomaga.
Odpuszczamy nasze winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Panie Przewodniczący, Ojcze Kapelanie, Panie Komendancie i drodzy Panowie. Co tu mówić, jesteśmy w swoim gronie i się bardzo cieszę, że u nas na ziemi raciborskiej kolejny dobry sprzęt będzie służył po prostu do ratowania ludzi, czyli do tej roboty, którą zajmujecie się na co dzień, zajmujecie społecznie, więc tym bardziej to jest bardzo wartościowe. Bardzo się cieszę, że tam, gdzie są takie możliwości, że można wspomóc, że można zaaranżować dodatkowe środki, a wiadomo, że każda złotówka dla gminy jest, zwłaszcza zewnętrzna, jest pewnym ratunkiem, która może służyć Wam, a to poprawia po prostu bezpieczeństwo wspólne nas wszystkich, a niewątpliwie macie na swoim pokładzie jednego z najbardziej skutecznych ludzi na ziemi raciborskiej, radnego Bolika, więc tym bardziej korzystajcie z tej dobrej duszy, która tutaj u Was w Krowiarkach działa i która troszczy się o to wszystko, o co powinien się troszczyć, więc tym bardziej cieszę się, że, że ja też jakąś tam swoją skromną cegiełkę mogę w to wszystko włożyć i dołożyć, a zawsze strażacy, zwłaszcza na ziemi raciborskiej, no to będą, to są, to są ci ludzie, z którymi Którym jestem wdzięczny i z którymi blisko chcę się trzymać właśnie za tą ciężką, codzienną robotę, którą panowie wykonują, więc chylę czoła, dziękuję za tą, za tą codzienną pracę. Sprzęt zawsze służy dobremu, czyli służy ratowaniu życia, zdrowia, pomaganiu innym. To strażacy ochotnicy są najczęściej pierwsi na miejscach zdarzeń, miejscach wypadków i Fundusz Sprawiedliwości właśnie służy temu, żeby pomagać pokrzywdzonym przez przestępstwa, pokrzywdzonym przez wypadki drogowe. Oby jak najrzadziej musiał być używany do tego, raczej żeby był używany do ćwiczeń, do różnego rodzaju wydarzeń też, które Szymon organizuje. I niech wszystkim dobrze służy. Pozdrowienia dla całej reszty załogi tutaj Ochotniczej Straży Pożarnej i też podziękowania tu na ręce pana prezesa za to, że prezesa naszego powiatowego, że Straż Pożarna, Ochotnicza Straż Pożarna w naszym powiecie ma się bardzo dobrze, mam to porównanie z innymi okolicami. Rzeczywiście tutaj zawsze wszystko jest zadbane, jest to dobra współpraca na linii strażacy, samorząd, ale też rząd, tak, te wszystkie programy rządowe są dobrze wykorzystane, mądrze wykorzystane. Też na ręce pana komendanta podziękowanie, że zawsze to wsparcie strażaków państwowych, zawodowych jest przy, i przy pisaniu wniosku, i przy tej bieżącej współpracy, więc, więc za to wszystko chylę czoła i życzę jak najsprawniejszego wykorzystania właśnie tego sprzętu w połączeniu z tymi umiejętnościami, które, które już macie. Niech to dobrze służy i niech ściąga nowych, młodych, bo to jest zawsze chyba teraz największe wyzwanie, żeby w każdej jednostce to nowe pokolenie zachęcić, żeby, żeby tą pasję w sobie odkrywali. Także cieszę się bardzo, dziękuję i w razie potrzeby polecam się pamięci za pośrednictwem na pewno Szymona. Zawsze będzie to skuteczne. Dzięki.
Jesteśmy wdzięczni za tak wspaniały dar. Myślę, że to, co pan wiceminister powiedział, jeżeli chodzi o po prostu no, nasze ochotnicze straże pożarne, no nie mają się najgorzej. Myślę, lokalny samorząd stara się je po prostu wspierać. Ważnym elementem w tym wszystkim jest człowiek, bo jeżeli są ludzie, którzy chcą po prostu nieść tą pomoc tym wszystkim, którzy tej pomocy oczekują, to na pewno jesteśmy bardzo wdzięczni za to wszystkim ochotniczym strażom pożarnym i staramy się na pewno ich doceniać. No wiadomo, środki na bezpieczeństwo zawsze są środkami bardzo ważnymi. No, nigdy nie wiadomo, kiedy ta potrzeba niesienia pomocy drugiemu człowiekowi zajdzie i z tego miejsca naprawdę jesteśmy wdzięczni. Borykamy się z wieloma różnego rodzaju problemami, ale uważamy, że bezpieczeństwo naszych mieszkańców, czy mieszkańców powiatu raciborskiego, czy tych, którym by trzeba było zanieść tą pomoc, jest bardzo ważnym elementem. Myślę, że w tym wszystkim to, co pan minister powiedział, Zachętą, żeby młodych ludzi do tej pracy społecznej zachęcić, no jest na pewno jakiś element w postaci jakiegoś nowego sprzętu, to na pewno bardziej mobilizuje. Wokół tego młodzi ludzie się krzątają, mamy nadzieję, że to są przyszłe kadry Ochotniczych Straży Pożarnych, ale myślę, że najważniejszym w tym wszystkim jest to, że potrafimy ze sobą współistnieć, że ten dar po prostu ministerstwa jest dla nas wielkim wydarzeniem, bo gmina nie jest liczebnie, ludnościowo duża, niemniej jednak majątek, który się tutaj na, tej, na terenie naszej gminy znajduje, no, chcemy jak najlepiej chronić, żeby nasi mieszkańcy mogli spać spokojnie oraz po prostu zakłady, które tu zainwestowały, też czuły się bezpiecznie. Myślę, że ważnym elementem jest, są nasi strażacy i z tego miejsca serdecznie w imieniu własnym, jako wójt gminy dziękuję, myślę, pan przewodniczący bardzo serdecznie wojewoda. W imieniu prezesa zarządu gminnego też jestem wdzięczny. Myślę, że ten samochód będzie służył dla tych wszystkich, którzy tej pomocy od nas będą oczekiwać. Serdecznie dziękuję jeszcze raz. Proszę złożyć nasze podziękowanie na ręce pana ministra sprawiedliwości. Dziękuję serdecznie.
Druhowie, chciałem serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do pozyskania tego samochodu ratowniczo-gaśniczego, a przede wszystkim panu ministrowi Michałowi Wosiowi za jego pomoc, za wkład, za tą cegiełkę, która jest nie do przecenienia. Dziękuję panu wójtowi, panu prezesowi powiatowemu, gminnemu i chciałem życzyć, żeby ten samochód sprawował się jak najlepiej, bezawaryjnie, żeby służył niesieniu pomocy tym, którzy jej potrzebują. I na ręce druha Mariusza Steinera, prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Krowiarkach, chciałem złożyć ten list gratulacyjny. Gratuluję, panie prezesie.
Dziękuję. Dziękuję panu komendantowi. O zabranie głosu proszę prezesa Zarządu Powiatowego druha Stefana Kaptura.
Panie Ministrze, Panie Komendancie, druhowie, strażacy, Panie Wójcie. Ja w imieniu Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Powiatu Raciborskiego chciałem przede wszystkim pogratulować serdecznie Ochotniczej Straży Pożarnej w Krowiarkach tego samochodu. Jest to, jak znam trochę historię, pierwszy nowy samochód w waszej jednostce. Naprawdę to jest też wydarzenie, tej, wielkie wydarzenie w dziejach tej jednostki. A panu, panie ministrze, chciałem serdecznie podziękować za, yy, można powiedzieć, stuprocentowy wkład w pozyskanie tego samochodu, no bo bez środków finansowych no trudno by było Pozyskanie tego samochodu. Nie jest, nie jest to pierwszy wkład z Ministerstwa Sprawiedliwości, jeżeli chodzi o powiat raciborski, bo pamiętamy, dwa lata temu mieliśmy bardzo dużą transzę środków finansowych na sprzęt dla wszystkich jednostek powiatu raciborskiego. Serdecznie dziękuję, bo to był naprawdę wielki zastrzyk finansowy dla wszystkich naszych jednostek. W imieniu całego, wszystkich strażaków ochotników serdecznie dziękuję i życzę jednostce O S P Krowiarki, aby ten samochód służył jak najdłużej i żeby wyjazdy tego samochodu nie kojarzyły się z jakąś ludzką tragedią. Dziękuję bardzo.
Panie Ministrze, Szanowni Państwo, nie będę wiele mówił, bo wiele wspaniałych słów padło. Ja chciałem bardzo podziękować Panu za wsparcie, którego Pan udziela na każdym kroku i nie tylko mojej osobie, bo Pan zaznaczył tutaj, że ja szczególnie, ale to każdy, który się do Pana zwraca, znajduje zawsze pomoc i za to jesteśmy ogromnie wdzięczni jako społeczeństwo. A Wam, strażacy z Krowiarek, z którymi dorastałem tutaj, dla mnie jest to niezwykle wzruszający moment, kiedy ten samochód tutaj wjeżdżał, to mi się łezka wokół zakręciła i dalej gdzieś czuję to wzruszenie. I wiem, że wspólnymi siłami jesteśmy w stanie zdziałać dużo dobrego. Dziękuję Wam bardzo za to.
Również panu ministrowi chciałem podziękować za wsparcie zakupu tego samochodu. Chciałem życzyć e, strażakom z Krowiarek, żeby ten samochód jak najdłużej działał bezawaryjnie i żeby nie musieli z nim zbyt często wyjeżdżać do akcji, do niesienia pomocy oraz tego, że za każ- żeby za każdym razem, gdy wyjadą, cało wrócili z powrotem do remizy. Eee, czy ktoś jeszcze chce zabrać głos?
Pan Przewodniczący, Pan Przewodniczący, podsumować kwieciście.
Proszę.
Szanowni Państwo, Panie Ministrze, Szanowni Strażacy, jest to moment taki, który właściwie wprowadza nadzieję w to, że cuda się zdarzają. Parę lat temu, kilkanaście lat temu zdobywaliśmy samochody dzięki naszej współpracy z gminą Liederbach. Ten samochód jeszcze tutaj jest przed jednostką. Wtedy mieliśmy troszeczkę trudniejszą sytuację. Wsparli nas nasi przyjaciele. Teraz mamy przyjaciela w ministerstwie, który przede wszystkim pamięta, skąd pochodzi i gdzie są jego strony. I tak jak tutaj powiedział pan Szymon Bolik, stara się jak może wspierać te wszystkie działania, które na ziemi raciborskiej są w szeroko rozumianym aspekcie i bezpieczeństwa, ale i nie tylko. Za to panu ministrowi mało podziękowań, to naprawdę wielkie ukłony, bo przeżyłem już mnóstwo polityków, którzy w pewnym momencie zapominali o swoich korzeniach, a, a zaczęli mieszkać i żyć tym, co się dzieje w stolicy. Pan minister jest naprawdę w Jednym z niewielu ludzi, który współpracuje z tą lokalną społecznością i stara się te kontakty naprawdę utrzymywać i żeby one przynosiły też efekty. Panowie strażacy, wam życzyć należy właściwie jednego, żeby ten samochód był jak najmniej potrzebny do tragedii. To jest rzecz, która powinna być, bardzo dobrze, że jest, ale im mniej będzie używana, tym lepiej, bo każdy wyjazd niestety to są jakieś zdarzenia losowe. Życzyć wam należy tylko dużo zdrowia, przede wszystkim wytrwałości w tym, co robicie, obyście potrafili też zachęcić do tego młodzież, a widzę, że młode pokolenie już tam z boku się przygląda, więc na pewno będzie. Wszystkiego dobrego. Wam serdecznie dziękujemy za to, co robicie na co dzień, panu ministrowi jeszcze raz za to, że pamięta o nas, o naszej gminie i o powiecie. Wszystkiego dobrego.
Głosu. Ja chciałem podziękować panu ministrowi. Od nas wszystkich strażaków, no pan powiedział, że to jest mała cegiełka, to chyba jest największa cegła w tej straży. Marzyliśmy o tym od lat, odkąd przejęliśmy tą straż w wieku osiemnastu lat z kolegami. Tak na początku może nikt w nas nie wierzył, ale teraz to chyba pokazujemy, że coś jesteśmy warci i dziękuję panu ministrowi, że o nas pamięta i że zwrócił uwagę na taką małą miejscowość jak Krowiarki. Na pewno nigdy nie zawiedziemy i nie odmówimy pomocy. Także serdecznie dziękuję.
Nowe to nowe, nie?
Nowe to nowe.